Na te momenty będą, będą. wyjeżdżamy. Proszę, Raz, już jest nie Dwa, trzy. Tu pokażę. To jest najważniejsze. Co? Przebieg. Takie fury tylko we Sebastian, lubisz zaczynać od tyłu, prawda? Tak Czyli. Wtedy szybciej idzie. Dzień dobry. Witam. Witamy serdecznie. Tak. Witamy Ma... w Energii Gaz Polska oczywiście. Na pokładzie? Na pokładzie e, Doja Durango z silnikiem 5.7 Hemi. zobaczcie, na co... zobaczcie na sekarny, bo są na razie Tu pokażę, nie... to jest najważniejsze. Co? Przebieg. Malutki? 26 tysięcy kilometrów. Mało. Bardzo mało. Czyli noweczka. Czyli okay. będzie się zwracać już, można powiedzieć, od samego zakupu, bo klient niedawno go kupił tak naprawdę, więc. A, i przyjechał teraz. Tak, do... hmm. znaczy klient to chyba z tego co wiem, nawet jest jeszcze za oceanem. Kurde, to już samochód tutaj. Tak, tutaj, już tutaj e, klient, a klient jest za A jeszcze a za, jeszcze za Cudownie pozdrawiamy naszego klienta. Tak, jest. Drodzy Państwo, dzisiaj troszeczkę będzie inaczej. Bo powiedz mi Sebastian o parametrach tego samochodu. No to tak, silnik 57 chemii yy... Ta usamka, oczywiście, oczywiście. 495 koni, to jest rocznik 2019, także można powiedzieć, że takim świeżo 2 lata, 20 tysięcy kilometrów także chyba komuś się nie opadało gdzieś na benzyncie. Oczywiście. Drodzy Państwo, dzisiaj nie będzie tak. Sam montaż pokażemy, prawda, na samym końcu, tak. a co pokażemy na początku? Momenty? Na po początku pokażemy może wszystko. To wszystko jest ciekawe. <laughs> a oczywiście, co? jak to Ameryka, wszystko na pogadę. Bogato. Wszystko. Urządzone fotele, wentylowane fotele. A co najważniejsze, Codownie. założyliśmy instalację gazową i będzie jeździł samochód o po połowę. Mówiłeś, że na benzynie. Yy, tak, z na benzynie. tysiąc kilometrów ile kosztuje? Tysiąc kilometrów będzie nas oscylować w granicach 1100 zł. Yy, na LPG składnie nam to do około 450. No wiadomo, im szybciej będziemy jeździć na gazie, tym szybciej się będzie zwracać. Jezu, ale ekstra. No i większa oszczędność. No jak ktoś ma taki samochód, no to nie jeździ jak Ameryk 50 na tylko. Zaraz to pokażemy. No właśnie, ty mi tu mówisz o kosztach, paliwa, cenach, coś, a ja czekam na te momenty. Będą? Będą. Wyjeżdżamy? Będą. No to możemy wyjeżdżać. No to wyjeżdżamy. Szanowni Państwo, zapraszamy do Zapraszamy i będzie się działo. Będą te momenty, na które wszyscy czekają. Momenty, oczywiście, na kołach. No a jak? Jak widać, już mamy 70 o także... Jezu, Jezu. Jeżeli chodzi o instalację, bo nie powiedzieliśmy wcześniej, jak siedzieliśmy w samochodzie o instalacji. Jeżeli chodzi o instalację, założyliśmy tutaj instalację. Mechce ja sekund pływającej tak na dwóch eduktorach. Na dwóch literach. Max. maks. Z zapasem wejściowym pod 500-600 km. Tak jest, więc jest sporo. Operator zaraz... można dołożyć. Tak, a zaraz <laughs> powiedz, jaką <laughs> będziemy mieli zaraz y, przyjemność. Przyjemność będzie mieli zaraz taką, że odczujemy y, newtonometry. W samochodzie i na hotel. Na plecach i na szyi. Na plecach Zlituj i na się. szyi. Tak. Zlituj się. Tak. Ja nie, tak nie, nie będę się litował. Musimy nie pokazać. Będziesz? Musimy pokazać. Oczywiście w ramach bezpieczeństwa i ograniczenia ruchu drogowego, tak? Jeżeli okay. tak. będziemy się stosować. Przepisowo, ale szybko. Przepisowo do 240, tak? A później już zobaczymy. Zatrzymamy się. No, może nawet nie. Może go jest. jest, niedobrze. Dwa, trzy. Boże! Widać już mamy 70, 10, tak że całkiem szybciutko. O, że Fajne w tym samochodzie jest to, że on jest Jestem. ciężki, ale, ale się, działa taka fajna siła, która jakby wytycha ten samochód o, do góry, podnosi z... przód. Do tak, Fajnie widać maskę. Za moje jechało. <taki> mi się. Czy jeszcze raz można? Teraz już nie będę krzyczeć. Ehm, Proszę krzyczeć, bo niektórym nie. na YouTube się Jesteś... to podoba. Zrobimy zawrotkę jeszcze raz no, I, i zobaczymy. Tak jak widać, e, może pokażemy jak przewoźnik akurat świeci, także jeździmy na gazie, nie oszukujemy, Dobra. samochód przyspiesza, hamuje. Lubię to, chłopaki, lubię takie coś. Mm. Czy są Państwo gotowi na wrażenia? Tak jest. Ja jestem gotowa zawsze, pracuję w energii 17 lat. A! O Przepraszam, nie wylądę. Ten samochód nigdy nie daje mi Co? Tak naprawdę. Sebastian! Jest badans, nie, no nie jest komu... fajnie. no Taki samochód po prostu. No nie da się tym wolno jeździć. No nie oszukujmy się, tak? Jak ktoś ma taki samochód, to. Dobra. Nie jeździ w ogóle. Tak? jeszcze raz. Teraz postaram się nie krzyczeć. Michał, teraz może twoja. Ja teraz zagram miny... Oj, O Jezu! O Boże. O Matko. O Boże. Takie fury tylko w energii. Drodzy Państwo. To jest oczywiście dla nas przyjemność, bo my tutaj jesteśmy cali szczęśliwi, cali po prostu podierani. Mnie jest rzecz jasna niedobrze, bo mam chorobę lokomocyjną, ale się dla Państwa staram. I... Ja e... jadłem zupę, a już ją strawiłem. Michał jadł zupę. <noise> Jak widać ta pizza. jest. musimy... Słuchajcie, przestańcie o jedło wpisie. Musimy klientowi oddać pewien samochód, pewien na LPG we wszystkich obciążeniach. Czyli jakby coś może jeszcze pyknie raz i już będziemy zwracać do energii. Będziemy pewni, że pyknie bo, za każdym bo razem. Pyknął, tak Sebastian pyknie tak, że po prostu jestem szczęśliwa i pewna, że będzie zajebiście. Dawaj do... O Jezu. To nie jest. kiedyś szaleje tak niestety <gry> może ale... kiedyś na autobanie pojeździmy co może kiedyś może kiedyś pojeździmy <gry> za no, ale mam twojego banana w lusterku Popatrzcie no. jak ci wiesz wsiadam cię zgrałam jaki jesteś wiesz szczęśliwy Nie, no fajnie bardzo, drodzy państwo bardzo fajne auto przerobione tak? fajna przygoda Proste, co? mocne niezawodne droby, tak naprawdę ale no powiedzmy normalnie. jeszcze dlaczego my to robimy? Bo to, że on jeździ super tyle i to wiadomo, ale my robimy to, żeby klient oszczędzał, bo wyda na instalację prawie 7 zł, ale już po 16 tysiącach musi to zwrócić. Bo... Więc momentalnie... No, w domu jak teraz nawet może będzie widać w kamerze, w naszą stację ale jest po 3,22 Benzyna po 6, 6 zł. No, no to to jest niesamowite. On na tym zaoszczędzi mnóstwo kasy. Mądry klient, piękny samochód. Świeży. Nasz wyjątkowy zespół. Tak to my. Cudownie, po prostu lepiej nie <gry> trzeba. Nie. Drodzy Państwo, Tylko za chwileczkę. Tak, za chwileczkę pokażemy jeszcze, yy, jak wygląda montaż. Szybciutko pod maską. No, yy. Dużo nie będzie widać, ale postaramy się. Coś, coś pokażemy. tam pokażemy. Tak. także żegnamy się na sekundkę i zaraz wracamy. Sebastian, lubisz zaczynać od tyłu, tak, prawda? Jest. Czyli. Wtedy szybciej robota idzie. Dobrze. Zbiornik mamy od spodu. Taki można powiedzieć, że jest schowany, tak. Piornik 76 litrów także można powiedzieć że spory, można większy, znaczy większy, czyli niższy, tak? Wyższy można powiedzieć, ale będzie bardziej a, a, odstawał, ale to wtedy kiepsko wygląda. Kiepsko wygląda i kiepsko też wygląda, nie ma wygląda, potem nie problemu, problemu z, właśnie z tak. przejściem na ten, na... na... Znaczy nie, nie powinien mieć, tylko że on po prostu raź w oczy. Aha, tak, znaczy tak jakoś, nie coś dodatkowego, nie, tak. nie tego, a, nie najlepszego. A, a, a zyskamy niewiele więcej litrów. To nie, taka. to nie robimy. Dobra, przechodzimy do e, linii. Tak. Obiecywaliśmy, że pokażemy piękny, nietuzinkowy kolor. On rzeczywiście jest fantastyczny. Znaczy? Tak. Mam a, mamy. Ale super. Zamyka, nie trzeba nic dokręcać, Z prawda? Bardzo tutaj... dużo. Zaleta. No, mam nadzieję, nie że, zresztą, że Ci b... A, nie zgubię. mam nadzieję, że Ci będzie słychać, bo wiesz... Będzie. Będzie? Bo wiatr i jakieś huragany. Przełącznik zrobiliśmy obok przełącznika do otwierania. Klapki, także można powiedzieć, że wygląda jak fabryczny. Dobrze, przystosowany. Jest czarny, przystosowany Czarny, przystosowany, fabryczny, elegancki, prawie taki sam. Tak. Si? Si Calafon. Si Calafon, Zapraszam pod maskę. Clue and drive do 8 cylindrów. Mega, Patrzcie. 6950 zł. E, Jeśli chodzi też o e, koszt e, butli, znaczy zbiornika gazowego, e, tutaj Wam tego nie powiemy. Ceny się zmieniają, wiadomo, stal drożeje, niektóre zbiorniki nie są dostępne, także wszystko jakby musi być indywidualnie pod każdy dzień. Bo to z tego, że ja załóżmy, Państwu powiem teraz, że na przykład kosztuje 500 zł, a za miesiąc może kosztować 1000. Na dlatego, dlatego, dlatego też odpowiadam w większości e, naszych jakby widzów na pytanie, dlaczego nie mówimy ceny zbiorników, no bo po prostu one się znamy, różą, tak? no bo każdego różą. dnia może być inna. Tak, I zależy od dystrybutora. Wszystko drożeje teraz. Tak. Niestety. Dobra, mój drogi, To tak. Wiadomo, jak widzimy dwa filtry, tak? na dole też mamy dwa reduktory. Tylko, że nie będzie ich niestety Chyba widać, nie. bo one są tam bardzo, bardzo, bardzo głęboko. Poczekaj, ja tu go nie, nie widzę, nie zobaczymy. Nie, nie zobaczymy, zobaczymy tylko, nic. Nie zobaczymy. Nie ma szans. No jakbym się starał. Tak schowane, dobra. że nie ma szans. Schowałeś, dobra? Tak. Yy, wiadomo, filtry robimy tylko i wyłącznie na górze, żeby po prostu klient nie musiał czekać na podnośnik. Po prostu Ciekawie serwisant to. odkręca. Ja Myślimy w Wenecji. tak? Tak. Myślimy w energi. tak, tak. W energi. tak? żeby, żeby po, później Żeby praca z za... serwisu też y, przebiegała szybciej. Tak, mm -hmm. żeby klient nie czekał godzinę na podnośnik, żeby mógł wjechać, tylko po prostu odbywa się to w maksymalnie 10-15 minut. Super. Dobra, i co tu jest? Pod tym. Zdejmujemy? Da się zająć, nie? Kreskiwacze. Kreskiwacze. No to chodź, pokażmy już tak do końca. Chcemy. A czemu nie? A czemu nie? O. żółte jak wiadomo. Żółte to najmocniejsze? Tak, no najmocniejsze z gamy BRC. Także spokojnie powinny tutaj sprostać, a ja powinny, na pewno sprostają. to nie ma takiej nawet opcji, dobra. żeby nie sprotały Na końcu jest łączenie, czyli tak zwana kompensacja, żeby Gdzie? po prostu od tyłu leci do góry leci i łączy się tutaj. Tak. I tu jest to, I tu dobra. później lecą następne i łączą a. się do dwóch o, filtrów. dobra. Także dobra. wyrównanie nie jest, żeby po prostu nie było spadków Gazu, tak, żeby no to nie odpinało gazu podczas agresywniejszej jazdy. Agresywniejszej? Czy... Agresywniejszej. Okej, okay, dobra. Agresywniejszej. Czyli jak agresywnie będziecie Państwo jeździli, to wszystko jest pięknie podpinane, tak. gazu nie braknie. Tak. Również można dlatego, tak. że mamy reduktory z zapasem mocy, nie? No jeden spokojnie 350 razy 2 to, no można powiedzieć, że ponad 300 spokojnie. Dobra. Tutaj ma, tutaj ma 400, tak? Tak. Podaje radę. 400. Dobra. Fantastycznie. I co? Wszystko pochowane. Komputer jest tutaj pod skrzynaczką, także tego nie zauważymy. Widać tylko i wyłącznie nasze y, tutaj... Ja U. chyba widzę. Proszę. Jest tam, tam, tam. O, nawet widać z, z widać. widać, z tej strony będzie widać napis BRC. O. Wy... To, na? O, jest, jest tam. Jest wcelowany. Dobra. Udało się. <laughs> I tylko się. nasza kostka diagnostyczna do wpięcia się dla kolegów serwisowych. Sebastian, dziękujemy za piękną podróż. Również... Za świetny montaż i zapraszamy wszystkich do Warszawy. Do... 38A. w Warszawie.